Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Jest 24 lutego 2020 roku. Zapraszamy do wysłuchania skrótu wybranych najważniejszych wiadomości podatkowych z minionego tygodnia, przygotowanego we współpracy z ekspertami podatkowymi KPMG w Polsce. Ulga rehabilitacyjna w rocznym zeznaniu podatkowym. Jedną z ulg, z której mogą skorzystać podatnicy w rozliczeniu za 2019 rok w zakresie PIT, jest ulga rehabilitacyjna. Ulga rehabilitacyjna polega na odliczaniu od uzyskanego dochodu kwoty wydatkowanej na cele rehabilitacyjne oraz cele związane z ułatwieniem wykonywania czynności życiowych. Z ulgi korzystać mogą zarówno osoby niepełnosprawne, jak i osoby, na których utrzymaniu pozostawały w 2019 roku osoby niepełnosprawne. Istnieją dwa rodzaje odliczeń, to jest limitowane kwotowo, czyli ulga przysługuje do określonej wartości, np. wydatki z tytułu użytkowania samochodu do kwoty 2280 zł, oraz nielimitowane, np. wydatki poniesione na zakup i naprawę sprzętu rehabilitacyjnego. Prawo do korekty podatku naliczonego w przypadku skomercjalizowania projektu badawczego. Naczelny Sąd Administracyjny w wyroku z dnia 19 lutego 2020 roku przyznał, iż w przypadku, gdy Instytut pierwotnie przyjął, że projekt badawczy będzie realizowany wyłącznie w ramach działalności statutowej Instytutu, a następnie z uwagi na pozytywne wyniki projektu badawczego powstała obiektywna możliwość dokonania sprzedaży wyników projektu, to w świetle wyroku TSUE z dnia 25 lipca 2018 roku w sprawie C140/17 Gmina Ryjewo Instytutowi przysługuje prawo do odliczenia podatku naliczonego od wydatków odnoszących się do projektu badawczego, a tym samym korekta deklaracji. Sąd wskazał, iż po złożeniu zgłoszenia patentowego, zawarciu umowy patentowej, umowy licencji patentowej, na podstawie których Instytut słusznie uznał, iż prace badawcze uznane pierwotnie za działalność jako statutowa spełniają w istocie definicję działalności gospodarczej zawartej w artykule 15 ust. 2 ustawy o VAT. Sąd doszedł do wniosku, że w analizowanym przepisie chodzi o taką usługę niematerialną, której nabycie jest absolutnie konieczne do tego, aby wytworzyć towar lub świadczyć usługę następnie sprzedawaną przez spółkę. Zasady obliczania limitów kwoty nadwyżki kosztów finansowania dłużnego w świetle ustawy o CIT. 19 lutego 2020 roku Wojewódzki Sąd Administracyjny w Krakowie wskazał, że zgodnie z artykułem 15c ust. 1 oraz ust. 14 punkt 1 ustawy o CIT wyłączeniu z kosztów uzyskania przychodów podlegają koszty finansowania dłużnego w części, w jakiej nadwyżka kosztów finansowania dłużnego przewyższa kwotę 3 milionów złotych powiększoną o 30% Kwoty odpowiadającej nadwyżce sumy przychodów ze wszystkich źródeł przychodów, pomniejszonej o przychody o charakterze odsetkowym nad sumą kosztów uzyskania przychodów, pomniejszonych o wartość zaliczonych w roku podatkowym do kosztów uzyskania przychodów, odpisów amortyzacyjnych oraz kosztów finansowania dłużnego nieuwzględnionych w wartości początkowej środka trwałego lub wartości niematerialnej i prawnej. Podsumowując, kwota nadwyżki kosztów finansowania dłużnego, która u spółki może stanowić koszty uzyskania przychodów, powinna być ustalona jako suma wartości 3 miliony złotych plus 30% podatkowego wskaźnika EBITDA. Zakres przedmiotowy pojęcia koszty wykorzystanej energii elektrycznej, o którym mowa w artykule 31d ust. 2 ustawy o podatku akcyzowym. Zgodnie z wyrokiem Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia 18 lutego 2020 roku z artykułu 31d ust. 2 ustawy o podatku akcyzowym oraz artykułu 17 ust. 1 Dyrektywy Energetycznej 2003/96/WE wynika, że pojęcie nabycia energii elektrycznej od zewnętrznego dostawcy dotyczy jedynie energii elektrycznej wraz z podatkami z wyłączeniem podatku VAT oraz opłat dodatkowych wynikających z faktur za energię elektryczną, a także z wyłączeniem innych opłat wynikających z obowiązków przedsiębiorcy. Koszty opłat dodatkowych, m.in. opłaty dystrybucyjne, koszty zakupu świadectw pochodzenia, nie są podatkami i nie mogą być zaliczone do kosztów nabycia energii elektrycznej. Zasady ustalania kosztów uzyskania przychodów odnośnie do transakcji giełdowych dokonywanych poza działalnością gospodarczą. Jak wynika z wyroku Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Krakowie z dnia 18 lutego 2020 roku, w przypadku transakcji giełdowych, których podatnik nie dokonuje w ramach działalności gospodarczej, do kosztów uzyskania przychodów mogą być zaliczone tylko wydatki bezpośrednio związane z danymi transakcjami. Z charakteru prowadzonej aktywności podatnika wynika, że te koszty należy ściśle wiązać z transakcjami, ponieważ podatnik nie prowadzi działalności gospodarczej, czyli generalnie nie ma sfery działalności gospodarczej, z którą można wiązać dane koszty ogólne. Zdaniem sądu w sytuacji, gdy mamy do czynienia z działalnością niejako prywatną, nieprowadzoną w ramach działalności gospodarczej, to tylko te koszty, które podatnik może bezpośrednio przypisać do danego przychodu, są kosztami uzyskania przychodów w rozumieniu artykułu 22 ust. 1 ustawy PIT. Wersja tekstowa odcinka oraz powiązane publikacje dostępne na stronie kpmg.com/pl/ppt.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.